Nie będzie wody do rąk, nie będzie na ten zew, tej męki nie będzie ksiąg.
<laughs> Troszkę nas bujnęło jakby.
Stary, na tą
<laughs> Spokojnie. Twoje buty są bezpieczne, Karol.
Wow.
Czekaj, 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 prawo.
<laughs>
Trochę telepie.
Troszkę to lepiej.
Prosto cały.
Ale trzymamy się mocno.
Ale tylko troszeczkę. Trzymamy pion.
<laughs> Lolka, trzymaj pion.
<laughs> Trzymam, trzymam.
<laughs> Tak było. Uwaga, bierzemy zakręt. Łagodnie, czy nie łagodnie?
Cały czas prosto. 480, 1900, 440.
Poszliśmy po bandzie.
Tak, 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 jedziemy szybko, tak, tak, to jest gazu, ciśnij, ciśnij prawy, ciśnij prawy!
Zimowy bunt maszyn nam się zdarzył! Tutaj!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale bunt! Bunt na bounty!
Nie, nie, ale musimy drzewko znaleźć.
Na co zmienimy drzewko? Tam jest cysterna na kołach.
Ale po co? Po co nam cysterna?
Nie wiem, może piwo?
Prosto.
Na pewno.
<laughs> Byli już tacy, co śnili. Chleb, krzyż na marne, to antytania chwili.
Teraz masz 1900 metrów.
Byli już tacy, co śnili.
Prosto.
Chleb, krzyż na marne,
Ciśnij prawy prosto.
Prosto.
przejściowej nienagannej. Byli już tacy, co śnili. Chleb, krzyż, krzyż na marne, antytania chwili. Przejściowej i nienagannej. Byli już tacy, co śnili. Chleb, krzyż, kielich na marne. A, jakie ujęcie! Ty normalnie jesteś Kamiński. Oskar dla Lolki. Jedziemy, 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 jedziemy.
Stój, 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 stój.
Jedziemy, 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 jedziemy.
I się telepiemy.
Jedziemy. Antylitania chwili, przejściowej i nienagannej, byli już tacy, co śnili. Chleb, krzyż i chleb na marne to antylitania chwili, przejściowej i nienagannej. Byli już tacy. Aj, ty. Chleb, krzyż.
Pamiętajcie o drzewku.
Musi być takie ogrodzenie.
O Boże! Będzie śpiewała Patrycja Kaczmarska, córka nieodżałowanego Jacka.
Ty, a to może być koło nas.
Będzie śpiewała bardzo przejmująco jakby. Fajnie.
Czekaj, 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 abyśmy nie... Słuchaj, dojedziesz, domek będzie po prawej, a potem będzie słupek.
Dara, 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 dara. Dlaczego? Dlaczego?